Witamy wszystkich bardzo serdecznie w podcaście Animówią. Ja jestem Maksym, a wraz ze mną jest Maciek.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Macieju, dzisiaj na tapet bierzemy sobie Vinland Sagę oraz Sao. <laughs>
<laughs> Ogólnie jesteśmy bardzo podekscytowani, szczególnie Sao. Prawda?
Tak, tak.
No.
Ale wpierw z racji tego, że w przyszłym roku, już dokładnie dziewiątego stycznia, wychodzi drugi sezon, to bierzemy sobie do omówienia dzisiaj serię Vinland Saga. Kiedy ostatni raz oglądałeś?
Uff, dobra seria. A to troszeczkę tak trudno mi powiedzieć kiedy dokładnie, ale myślę, że tak z rok temu obejrzałem Vinland Sagę.
No to jeszcze powinieneś coś tam pamiętać. No jestem na świeżo.
No raczej.
<laughs> Ile oceniłeś?
Ja osobiście dałem osiem? osiem chyba. Uważam, że jest to bardzo dobra seria ogólnie.
Tak, ja też jestem zachwycony. Być może dlatego, że jest tam dużo juchy, dużo krwi.
<laughs>
Jak już wiadomo, ja lubię takie klimaty. Myślę, że naprawdę to jest taki dobry kawał animca, jak ktoś lubi gore, krew, flaki, ale też podoba mu się taka fabuła, która jest przedstawiana. Jak dla mnie taka może troszeczkę prosta, bo nie ma tam żadnych takich tajemnic, czy nie ma takiego jakiegoś wątku, który by bardzo pchał tą główną fabułę do przodu, ale ogląda się to bardzo przyjemnie.
Znaczy, moim zdaniem dla widzów europejskich, powiedzmy dla Europejczyków, to jest bardzo... No, nie odbiega tak bardzo od naszej troszeczkę kultury, no właściwie jest oparte na, e, na kulturze europejskiej, prawda? Na kulturze nordyckiej. Więc dla nas jest to takie wow, ktoś w Japonii docenił naszą historię, nie? <laughs> Europejską.
Ba, powiem ci coś więcej. Ja sobie ostatnio, jak jechałem do pracy, z ciekawości sprawdzałem postacie historyczne. Czy one faktycznie istnieją, czy jest to głównie wymysł autora.
To właśnie, znaczy ja nie sprawdzałem, ale jestem ciekaw, czy rzeczywiście to są takie, wiesz, e, oparte na, norma- na prawdziwych postaciach?
Jeżeli chodzi o głównego bohatera, Thorfinna, to tak, on jest bazowany też na takim jakimś Thorfinnie, aczkolwiek ten Thorfinn z anime bardziej jest taki już zmyślony, on ma głównie nazwę i powiedzmy jego cel jest taki jak tego prawdziwego Thorfinna. Yy, pojawia się też ten król Danii, on też jest realny, że tak powiem. I ci jego synowie. Tam już nie pamiętam ich nazwy. Zapomniałem, cały czas zapominam nazwy tego księcia. Pamiętasz, jak on się nazywał?
Jak ty nie pamiętasz, to <laughs> ja tym bardziej, tak szczerze.
Na K. Knut czy coś takiego?
Coś takiego, mniej więcej.
No.
Najwyżej nas zjedzą w komentarzach.
Generalnie ciekawostka co do niego jest taka, że jego matką była siostra Mieszka Pierwszego, coś takiego, więc powiedzmy, że po części jest Polakiem, coś takiego. Coś, coś takiego wyczytałem. Nie wiem, ile jest w tym prawdy. <clears throat> Mogłem też coś popierdolić, więc przepraszam wszystkich historyków, którzy to słuchają i się teraz w tej chwili oburzają, ale to taka ciekawostka.
Ale to nie jest podcast o historii. <laughs>
No nie, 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 w żadnym wypadku. <clears throat> Generalnie, jeżeli ktoś też nie wie, to Vinland Saga jest to anime oparte o y, historię naszą rzeczywistą. Oczywiście troszeczkę przekoloryzowaną, ale opowiada o wikingach i z tego, co się domyślam, to głównym celem tego anime jest poprowadzenie nas przez historię Thorfinna, który próbuje odkryć Winlandię, czyli dla nas tak naprawdę Amerykę.
Tutaj warto naznaczyć, że jeżeli chodzi o mangę, ponieważ na początku powstała manga, nie? I później na podstawie mangi było oparte anime. Manga jest to tak naprawdę, niektórzy uważają, że jest to w Big Three seinenów, włącznie z Berserkiem i... Ech, z Berserkiem i jeszcze z czymś. <laughs> z, z Vagabond. Już przypomniałem sobie, z Vagabond, nie? Że jest Berserk, Vagabond i Vinland Saga. Więc jest to, powiedzmy, jeden z takich klasyków i jest bardzo dobrze... Od... Ta manga jest bardzo dobrze odebrana w całym community, nie? Jest uważana za jedną z najlepszych. No i szczerze nie dziwi mnie to. Słyszałem też, że jeżeli chodzi o w, w porównaniu z anime, manga wypada jeszcze lepiej. Tak słyszałem.
No jestem ciekawy, a w ogóle ma jakieś polskie wydawnictwo ta manga?
Oczywiście, że tak. I bo wiem, bo chciałem kupić ją.
Właśnie miałem też sprawdzać ostatnio, ale jakoś mi z głowy wypadło. A jaka, y, jakie wydawnictwo?
Wydawnictwo...
Obstawiam pewnie Waneko albo J P F.
Nie Waneko chyba. Koto... Nie, nie wiem czy Kotori. Nie przypomnę sobie, bo mogę strzelić głupa łatwo. Ale na pewno wychodzi w Polsce i też warto <laughs> powiedzieć, że te tomy są grube. To są grube tomiska, e, które tam chyba po pięćdziesiąt złotych kosztują.
Czyli coś jak JoJo.
No powiedzmy coś takiego.
W sensie, no JoJo te u nas w Polsce też dosyć spore są.
No tak, no ale to ze względu na to, że no po pierwsze, no JoJo jest starą mangą, nie? Więc żeby wydawać single tak samo jak w Japonii, wiesz ile by czasu minęło? <laughs> No.
No tak, domyślam się. Domyślam się, że pewnie trochę by to minęło.
No.
Ale Maćku, powiedz mi jeszcze, mm, co na przykład ci się nie podobało stricte w anime?
W Vinland Sadze.
Tak. <clears throat>
A jeżeli chodzi o pierwszy sezon, to miałem takie wrażenie też. Oczywiście ja tu mówię z, perspek- z perspektywy kogoś, kto no Vinland Sagę obejrzał raz, nie?
I nie pamiętam wszystkiego może, ale z tego, co pamiętam, a pamiętam dosyć mało, bo od tamtego czasu obejrzałem dużo rzeczy, e, to nie podobało mi się to, że Thorfinn tak naprawdę cały czas, no też nie chcę wchodzić specjalnie w spoilery, ale powiedzmy negował to, co, albo nie brał pod uwagę raczej to je, jego ojciec i tak naprawdę, no z jednej strony wiem, że jest, był dzieckiem, nie?
To, co próbował mu przekazać jego ojciec.
Z jednej strony, a z drugiej strony on po prostu był takim, wiesz, teenager, <laughs> ten e, angry teenager, nie?
No, teoretycznie, ale...
I próbował się zemścić, nie?
Tak, tak.
Cały czas i nie widział, nie widział nic złego w swoich akcjach albo e, no, specjalnie nie reflektował na, jego, na swoje własne zachowanie, więc to mi się troszeczkę nie podobało.
Ale wiesz, to też taki bohater, nie? Jakby w sensie to jest jego charakter.
No też
Ale same jakieś wady serii?
w samej serii też jakoś na początku wydaje mi się, że oczywiście pierwsze kilka odcinków było spoko, nie? Actually naprawdę bardzo fajnie, no zaciekawiały, nie?
Tak.
Po prostu pierwsze dwa odcinki tak zacie- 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 zaciekawiały e, oglądaczy, że aż chciało się oglądać to dalej, nie? Później troszeczkę pacing zwolniał. Nie mówię, że to źle, ale później troszeczkę wydaje mi się, że że trochę nudno było w pewnym momencie, nie? Troszeczkę tak jakoś...
Zgodzę się.
No...
Troszeczkę tak przedłużane. Można było to ominąć. Ale potem też znowu, jakby, bo widzę, że mamy podobne tutaj zdanie co do tego. Wydaje mi się, że faktycznie tak jak mówisz, potem troszeczkę było zwolnienie tempa yy, całej fabuły, ale znowu później przyspieszenie, znowu troszeczkę zwolnienie i pod sam koniec finał jest super.
Tak. O.
Finał jest super.
Mm. Ja to muszę powiedzieć akurat, no tutaj, jeżeli chodzi o finał, to nie ukrywam, jest to naprawdę jest up there, jeżeli chodzi o zakończenie samego sezonu, nie? No bo nie mówię o zakończeniu historii, ponieważ historia się nawet jeszcze w mandze nie skończyła, nie? Jest dalej manga ongoing. Ale jeżeli chodzi o zakończenie sezonu, jest świetne. Naprawdę.
Tak, tak. Na pewno podobało mi się to, że fajnie w tym anime jest pokazane, że nikt tak naprawdę nie jest dobry, ani też nikt nie jest zły. Wszyscy tak naprawdę są na równi i wszyscy są identycznymi złolami.
A to prawda.
Każda nacja, niby tutaj z jednej strony fajnie, tutaj mili tacy, a z drugiej strony kuźwa takie chujce straszne. Ale to też ma mm, taki fajny wydźwięk Ponieważ często zdarzało mi się w tym anime polubić jakąś postać, żeby zaraz później ją znienawidzić, żeby znowu zaraz ją polubić, znienawidzić, a potem znowu ją polubić. Jeżeli wiesz, o kim piję, a pewnie wiesz, bo to jedna z głównych postaci, no to, to, to jest fajnie prze, prze...
Wiem. Właściwie można powiedzieć, kto Askelad. To nie jest spoiler żaden.
No, Askelad, Askelad. No, oczywiście. On jest taką postacią, tak zajebiście wykreowaną postacią, że ja naprawdę dawno nie widziałem tak dobrze zrobionej postaci. Tak dobrze zrobionego charakteru, żeby uniknąć powtórzeń.
To prawda, ale też warto wspomnieć, jak zajebiście jest charyzmatyczny.
Oj tak, to jest... To jest zajebista postać po prostu, nie? Z drugiej strony masz Thorfinna, który właśnie to jest ten minus.
Jest, to prawda.
Teraz mi się przypomniał. Thorfinn. To jest dla mnie minus tego anime, ponieważ główny bohater jest, zamiast mu współczuć, czy coś w tym stylu, we mnie się robi, rodziła taka irytacja bardziej tą postacią. Wkurwiał mnie straszliwie.
<laughs> Rozumiem.
Taki totalnie, taki bezmózg po prostu, co tylko żyje zemstą.
Trochę tak to wygląda.
I z jednej strony jestem w stanie to zrozumieć, ale kurczę, nudził chłop. Jakby ten Askelad był dla mnie tutaj yy, głównym charakterem, że tak powiem, tego anime. Autentycznie. No i na końcu troszeczkę smutek był, no. Że znowu ten Thorfinn cholerny będzie tym głównym bohaterem pewnie.
<laughs> mm, mm, nie mówimy więcej.
<laughs>
<laughs> Ale to prawda, zgodzę się.
Znaczy nie, po prostu Askelad wyjechał, tak?
Tak.
Tak. E, na tym zakończmy.
Jakby co.
E, <laughs> no.
<laughs>
To w sumie, czy coś chciałbyś dodać jeszcze odnośnie samej serii?
Samej serii, która wyszła.
Tak, tak. Bo jeszcze temat y, tych, w ogóle muzyki, openingów. Jak uważasz?
Jeżeli chodzi o pierwszy opening, my god. Fuck. <laughs> My nipples are hard as fuck. <laughs> Nie, pierwszy, pierwszy opening jest świetny. Wait, jaki zespół to robi? Survive Said the Prophet? Tak.
Mm, nie wiem, nie wiem.
Ich, ich kawałek. Najwyżej zajebałem głupa, nieważne. E, ale jeżeli ktoś ogląda, to pewnie wie, kto najwyżej ktoś nas poprawi. Ale ten opening, ten pierwszy jest tak dobry. Jest tak kurwa dobry.
Ale powiem ci na przykład, że mi bardziej się spodobał drugi, jeżeli chodzi o kwestie muzyczne. Bo animacyjnie jest podobnie, no, ale drugi mi, mi siadł o wiele bardziej, tak szczerze.
<laughs> Tak? Ale drugi też jest dobry.
Jest dobry, jest dobry. Ja mówię, że pierwszy jest zły. Pierwszy tak samo, uważam, że jest bardzo dobry. Aczkolwiek drugi jest lepszy. <laughs>
No, no okej, ale to już jest kwestia gustu, nie?
Tak, po prostu bardziej taki rockowy, nie?
Muzycznego, więc.
Był ten drugi utwór.
Nie no, ale jeżeli chodzi o... No właśnie, jeżeli chodzi o openingi, nawet endingi są spoko.
A endingi to wiesz, ja tak... <clears throat>
No, znaczy rzadko się zdarza, że ending jest catchy i w ogóle, że mógłbyś e, oglądać, nie? No bo ending to z reguły jest po prostu, no jest na, na samym końcu jest No nie, nie dużo jakoś pracy nie wchodzi w ending sam w sobie, bardziej w opening, żeby zaciekawić widza, nie?
Oczywiście.
Na samym początku, to jest raczej logiczne, ale...
Tak, jest tylko jeden wyjątek przy endingach, nie? Chainsaw Man.
A to, to, to tak, ale to...
To jest jedyne anime, w którym ja oglądam każdy ending, bo jest po prostu ciekawy i inny.
No ja też.
Ale to dzisiaj nie o Chainsaw Manie.
Więc wracając do Vinland Sagi, to ogólnie jeżeli chodzi o kwestie muzyczne, zajebiście. Jeżeli chodzi jeszcze o same show, tak same sobie i narracji, i historii i tak dalej, tak jak powiedziałeś, tam nikt nie jest dobry, tam wszystko jest dosłownie od... Wszystko zależy od perspektywy, nie? I tam są poruszane kwestie moralności. I to jest zajebiste, moim zdaniem, i rzadko...
Tak, to jest bardzo dobrze robione.
Tak, i rzadko się zdarza, że jest to naprawdę bardzo dobrze zrobione. Więc jeżeli chodzi... No, ale też animacja. Pierwszy sezon Vinland Sagi był robiony przez Wit Studios, czyli studio, które wyanimowało pierwsze trzy sezony Attack on Titan. Więc już wiadomo, że animacja jest dobra, nie? Jeżeli chodzi o walki i tak dalej, mm, cudo, nie?
No ja generalnie chciałem jeszcze dodać tylko, że jak oglądałem to anime, to właśnie mega czułem vibe Ataku Tytanów.
No, być może.
W sensie chodzi mi o kreskę, chodzi mi o muzykę. Pod tym względem.
Mm.
Animacyjnie też trochę podobne, można by powiedzieć. Troszeczkę inne, ale jednak, jednak tak mi się kojarzyło, nie? Może to też przez tą brutalność.
Znaczy, może po prostu przez vibe jaki... No bo jeżeli pracuje nad tym sa- taki sam albo podobny team, nie? Bo Wit Studios nie było do, dużym teamem i dalej nie jest, nie? Znaczy, dużym studiem, sorry. E, no to raczej tam ludzie się wymieniają, nie? Więc raczej podobny staff też pracował nad Vinland Sagą trochę. Więc może to troszeczkę też taki influence, nie? Po prostu taki wewnątrz studia. Więc być może, jak tak sobie przypomnę, to oczywiście są to dwie różne rzeczy, ale może coś tam jest takiego, taki podobny vibe oglądania. Bo raczej jeżeli komuś się podoba Attack on Titan, to można mu polecić Vinland Sagę.
Tak, tak, zdecydowanie. Ja dostałem od ciebie takie polecenie i, i było dobre.
No i widzisz. No i, i zajebiście.
I było dobre, mi się podobało.
<laughs> I bardzo mnie to cieszy.
<laughs> Dobrze, czy coś mamy jeszcze do dodania?
Oglądajcie Vinland Sagę, pierwszy sezon. Przeczytajcie mangę, bo ja nie wiem, nie czytałem, ale słyszałem, że jest zajebista. Jest lepsza niż anime nawet, jeżeli chodzi o art style. Więc e, polecam. Polecamy właściwie.
Tak, polecamy jak najbardziej. To co? Drugi temacik. Drugim tematem, tak jak wspominaliśmy, jest Sword Art Online Film. I ja osobiście widziałem Sword Arta może z dwa, trzy odcinki. Totalnie mnie nie wciągnął.
Być może nie mój styl, aczkolwiek spotykałem się z opiniami o tym anime dosyć nieprzychylnymi. A jaka, Maćku, jest twoja opinia?
A tutaj to <laughs> mogę się trochę wjebać na minę, nie ukrywam. <laughs> Ponieważ mm, jest bardzo podzielony.
Prawdopodobnie. Fanbase jest duży z tego też, co wiem.
W końcu S A O jest jedną z najpopularniejszych serii anime chyba kiedykolwiek.
I, i na pewno isekajem najpopularniejszym.
No stety albo niestety, no nie wiem, to już zależy od chyba indywidualnych preferencji dokładnie. Jeżeli chodzi o S A O, no to ja mam takie mieszane uczucia, nie ukrywam.
Wiesz co, ja mówię, oglądałem z trzy odcinki i kojarzę mniej więcej, że to jest o tym, że gość zostaje zamknięty w gierce i tam sobie expi i poznaje fajne waifu i tam se expi dalej i zabija i tak mniej więcej zostało mi to przedstawione. A potem się ta gierka kończy, on wychodzi i wchodzi do nowej gierki i potem znowu on jakby zostaje uwięziony w tej gierce i znowu zabija, dostaje expa, waifu i, i to tak wygląda chyba. Przynajmniej z tego, co ja słyszałem.
No dobra, jeżeli chodzi o Aincrad Arc, czyli pierwszą połowę pierwszego sezonu. No dobra, no to tutaj <laughs> troszeczkę masz rację. Troszeczkę. E, czyli ogólnie Sword Art Online przegrało zasadę trzech odcinków.
Tak.
Tak, okej. E, no dobra, no ja to kompletnie rozumiem. <laughs> Ja od razu mówię, że niestety, no właśnie, niestety albo stety obejrzałem dużą większość produkcji S A O. Dalej nie wiem czemu, <laughs> ale obejrzałem. No i tak, no co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o pierwszy sezon, no to tak, pierwsza połowa jest okej. W ogóle pierwszy sezon jest okej, nie? Pierwsza połowa była entertaining, ten pierwszy arc, Aincrad. No to rzeczywiście tam, no w końcu Sword Art Online, czyli to, co miało być od samego startu, nie? No to było w tym i powiedzmy, że było to dosyć świeże na swój czas, nie? Bo mało było anime o grach komputerowych, nie?
Tak.
W dwa tysiące dwunastym roku.
No to już stare jest.
No, no właśnie. Więc mamy to. Później był Alfheim Online <laughs> z wróżkami i to już trochę gorzej.
No to, to nie słyszałem. To już nie słyszałem.
To już, to już gorzej. Tam e, nie wiem, jego siostra bardzo lubi jego, aż za bardzo. Lubimy ten trop, prawda? E, ale my tutaj, jeżeli chodzi o Alfheim Arc, to on ogólnie jest przez wszystkich znienawidzony, więc Alfheim Arc, no nie ukrywam, taki troszeczkę saki-saki. E, jakoś przebolałem przez ten pierwszy sezon. Później obejrzałem drugi sezon i później był Gun Gale Online.
E, to jest pierwszy ark drugiego sezonu. Praktycznie nic nie pamiętam z tego. Później miałem takie fuck. <laughs> Czemu to oglądam dalej? Ale jako że to by, byłem jeszcze młody i głupi i to był ten czas, kiedy oglądałem wszystko, dosłownie kurwa wszystko, nie? To no to zdecydowałem, że obejrzę film S A O Original Scale. I actually ten film był całkiem spoko, nie ukrywam, nie był zły. Był okej, był przyzwoity, nie? No i on opowiadał o powiedzmy takich grach, gdzie masz takie gogle, troszeczkę virtual reality, że zakładasz gogle, idziesz sobie na miasto i na przykład masz event na mieście, nie? I przenosisz się do gry virtual, ten, do V R-a, nie? Całkiem spoko. Animacja była o wiele lepsza, jeżeli chodzi o ten film i ogólnie produkcja. No i później był Alicization. Alicization, o. No i Alicization e, było podzielone na dwa arki, ten podstawowy i później e, War of e, Underworld, czy coś takiego. No i pierwszy ark był spoko, mi się osobiście podobał. Oczywiście miał kurwa elementy S A O, które no nie są najlepsze, <laughs> nie ukrywam. Właśnie ten czasami historia jest napisana, napisana tak pokracznie, że chcesz po prostu wziąć rozpęd i zajebać głową w ścianę. Więc no. Ale jest to tak głupie, że to jest troszeczkę moja guilty pleasure, nie?
No, rozumiem, rozumiem.
No.
To <laughs> są takie produkcje.
E, no, no i <laughs> no właśnie. I później jest e, ten drugi ark, ta ark wojny. I actually ten ark wojny ja bardzo lubię osobiście. Oczywiście ma głupie momenty w chuj, ale dalej go lubię. No bo ponieważ ma spoko walki, nie ukrywam nawet. No, bardzo dobra animacja. Sound, actually sound design się o wiele bardziej poprawił i przypominał mi bardzo JoJo.
Ja tam coś chyba słyszałem z tego S A O z muzyki. Nie była najgorsza. To muszę przyznać.
Więc mówię, że... Oczywiście nie mówię, że to standardy JoJo. A, absolutnie nie. Ale o wiele się poprawił, nie? No i tak jesteśmy dzisiaj.
Z dwa tygodnie temu teoretycznie właśnie wybił ten dzień, szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego i na tą...
Był jakiś event, nie?
Tak, tak, to był jakiś event i tam teasera puścili filmu. Ale też nie wiadomo, czy to jest live action, czy anime będzie. Cholera wie. Ale wiemy, że coś jest zapowiedziane i dla fanów tej serii może być to dobra informacja, żeby wyczekiwali najnowszych newsów. Jeżeli coś będziemy wiedzieć, to się z wami podzielimy. A teraz jeszcze jeden news byśmy mieli, ponieważ nagrywamy to, Maćku, w sobotę, czyli wczoraj Dropnął nowy trailer jednego z naszych ulubionych animców. Jojo.
Ohohoho, Stone Ocean.
Tak, Stone Ocean. Jest oficjalnie zapowiedziane, że pierwszego grudnia wyjdą chyba już wszystkie odcinki. Tam z trzynaście czternaście odcinków jakoś jest.
Najprawdopodobniej.
Ile tam było tych odcinków? czternaście.
Chyba tak. Do trzydziestego ósmego odcinka.
Tak, czyli chyba już końcowa. I ja się jaram w chuj.
Stary.
Serio.
Stary. Jojo. <laughs> No nie ukrywam. E, Stone Ocean zostało potraktowane strasznie, bym powiedział. Tragicznie wręcz.
Tak. Ja będę musiał teraz nadrobić, bo oglądałem pierwsze te dwanaście odcinków, co wyszły chyba z rok temu, dwa lata temu, jakoś tak. I potem jak wyszło kolejne dwanaście, to stwierdziłem, że pierdzielę, nie oglądam ich, bo ja nie będę znowu rewatchował dwudziestu czterech odcinków, żeby potem obejrzeć ostatnie. I stwierdziłem sobie, że wyjdzie wszystko, ja sobie wszystko machnę. Ale jeżeli teraz, już pierwszego grudnia wyjdą wszystkie odcinki, no to, drodzy widzowie, oczekujcie piątego grudnia odcinku stricte o JoJo.
O samym Jojo i się rozgadamy pewnie na dwie godziny. Nie, no nie wiem na ile, ale na dłużej pewnie.
Podzielimy go na party, haha.
<laughs> Dokładnie. <laughs> No, ale no nie ukrywam, jeżeli chodzi o JoJo part, part szósty, nie będziemy oczywiście tutaj zdradzali nic więcej, wszystko mówimy raczej w tym odcinku właśnie o JoJo,
Tak, jak tak, jak najbardziej.
ale i nie będziemy też nie, nie będziemy omawiać teraz samego part, może fabuły partu szóstego, ale muszę powiedzieć <sighs> Netflix, czemu? <laughs> Czemu? <laughs> Czemu to robicie?
No jak to po co? Żeby ludzie kupowali subskrypcje.
Ale tak zabić. Dosłownie JoJo, jak wychodził part piąty, miał taki hype.
Oj, miałem...
Taki hype.
Szósty.
No nie, piąty. Mówię o piątym. Że Giorno Giovanna, nie?
A, no tak, no bo piątego przecież nie ma na polskim Netflixie z jakiegoś powodu.
No. Jest na Crunchyrollu.
No jest.
Więc...
Na Netflixie amerykańskim też jest.
No, ale to Netflix polski, ale to nieważne. E, bo będziemy cancel zaraz. <laughs>
Mhm. Trudno.
Ale... <laughs> Ale jeżeli chodzi o part, part piąty JoJo, no to oczywiście on był e, emitowany cotygodniowo, nie? Simulcast na Crunchyrollu. No i był ogromny hype. A teraz kto gada o parcie szóstym? Kto?
<laughs> Nikt. Tego się pre... jakoś tak, nie wiem, też to ucichło. Ale to, co mówisz, tak samo było przecież przy, przy parcie szóstym, że Pojawiały się trailery i serio, była, był taki hype na to JoJo Part sześć, ale wypuścili tylko dwanaście odcinków i potem już się tego nie udało tak odratować, jak było na samym początku. Niby tam jakiś hype był przed tymi kolejnymi dwunastoma odcinkami, ale on już był taki bar- bardzo mały. Wręcz można by powiedzieć, że znikomy, ale my się dalej jaramy z Maćkiem, bo jesteśmy mango zjebami. Prawdopodobnie tak jak wy.
Najprawdopodobniej. A jak nie, to nie wiem, co robicie. <laughs> Ale no, jeżeli chodzi o part szósty, no to nie ukrywam, że jak wyszedł ten pierwszy, te, pierwszy trailer, nie? Ja byłem tak hyped up. Ja miałem takie, Boże, dziękuję ci, <laughs> że zsyłasz na nas to. I to będzie zajebiste, to będzie najlepszy part. Najlepszy part, nie? No oczywiście, ej, ja od razu mówię, że jest to jeden z lepszych partów, na tyle co obejrzałem, ponieważ jestem na bieżąco. E, ty nie jesteś na bieżąco, obejrzałeś tylko, tak, powiedziałeś, nie? Dwa, pierwsze dwanaście odcinków, no.
Tak, pierwszy... Tak.
Więc ja obejrzałem też drugi batch. No i, no nie ukrywam, no jest to dobre, nie? Osobiście uważam, że jest to jeden z lepszych partów. Ale przez to, że został tak done dirty, nie? To, to jakoś tak...
No, bo tutaj potraktowany został.
No nie ma hype'u. Nie ma hype'u żadnego. Nikt, nawet niektórzy nie wiedzą, że w ogóle dalej wychodzi. I... No come, come on. <laughs> Ja, ja jestem zawiedziony. Bardzo. Ponieważ ja, ja myślałem, że będzie taki ogromny hype na part szósty. I najlepsze jest to, no dobra, oczywiście, nie wiem, co działo się behind the scenes, nie? Nie mam pojęcia. Czy rzeczywiście oni chcieli to, e, żeby binge'ować to po prostu w jeden dzień, i że, bo na przykład David Productions, czyli studio, które jest odpowiedzialne za JoJo, e, e, miało czas na inne produkcje, nie? Czy... Nie wiem, co Netflix robił we współpracy z David Productions, ale to nie zmienia faktu, że mogli to wypuszczać nawet weekly. Na przykład z dwutygodniowym opóźnieniem, czy tam z tygodniowym, ponieważ serie emitowane co tydzień na Netflixie miały tam jakieś opóźnienie, nie? Ale mogli to wypuszczać weekly i dalej byłby hype.
Mogliby, ale...
I byłby hype po prostu przez o, przez o wiele dłużej.
Wiesz, to jest też spowodowane tym, że te, no Netflix trochę upada, jeżeli chodzi o tę subskrypcję, nie? Tutaj to jest problem i oni w ten sposób też próbują się ratować, żeby ludzie cały czas trzymali te subskrypcje, żeby nie kupowali raz na na przykład na rok i nadrabiali, czy coś w tym stylu, tylko żeby cały czas notorycznie coś kupowali. Dlatego oni też mi się wydaje, że tak rozdzielili to na te trzy party, bo jakby wypuścili od razu, to ktoś by kupił raz subskrypcję, wiesz, na miesiąc, obejrzał wszystko i finito, a tak to musi kupić na przykład trzy razy.
To jest logika takich wielkich monopoli- monopolistycznych trochę firm, firm, ale no tak to jest już.
W tym momencie, teraz jak sobie przypomniałem o tym, jak bardzo JoJo było done dirty, ja jestem teraz sad doomer. Po prostu siedzę i patrzę w jeden punkt. <laughs> Ze smutną twarzą.
Ja podobnie. Dlatego tym optymistycznym akcentem będziemy się z wami żegnać, drodzy widzowie. Napiszcie nam w komentarzu, czy cię, czy, czy, Napiszcie nam, drodzy widzowie, w komentarzu, czy czekacie na S A O oraz na Vinland Saga Part dwa, sezon dwa. Oraz jak u was też z JoJo to wygląda. I widzimy się w następnym odcinku. Dajcie la- lajka, suba i napiszcie jakiś komentarz, co byście chcieli w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.
Do widzenia, papatki.